Dzień dobry. Mam na imię Patryk. Mam zaszczyt być koordynatorem projektu, który zaraz się dla Państwa zaprezentuje ze swoim show. Show poniekąd inspirowanym postacią Papuszy, e, polskiej rewelacyjnej romskiej poetki, która została odnaleziona przez Jerzego Ficowskiego i przetłumaczona na język polski. Ale również zobaczymy inspiracje e, pochodzące z różnych krajów, e, nawiązujące w dużej mierze do kultury romskiej. E, uczestnicy, którzy się dla Państwa zaprezentują, będą o, z Hiszpanii, Portugalii, Rumunii, Włoch, Bułgarii, Czech i Polski. E, show będzie częściowo po angielsku, a częściowo po polsku. E, duża będą dialogi po angielsku oraz będą monologi po polsku, jak również, co bardzo ciekawe, poezja napisana po polsku przez Czecha. Także pozwólcie Państwo, że zostawię Was z młodymi, zdolnymi, inteligentnymi i wrażliwymi ludźmi. O, i jeszcze jedno. Ja також хочу вітати nasz, na naszemu show naszych druzów z Ukrainy. I to jest jeszcze jedna niespodzianka. Zaraz po naszym występie odbędzie się coś, co nazywamy w świecie Erasmusa wieczorkiem kulturowym kultury ukraińskiej. Z tym, że akurat z uwagi na godzinę nie jest to do końca wieczorek, natomiast będzie to w tym samym schemacie jak zwykle, to znaczy zaprezentują, czym jest Ukraina, opowiedzą też o swoim życiu, jak również oczywiście zarówno z nami, z uczestnikami, jak również z e, naszymi przyjaciółmi z Ukrainy można jak najbardziej zamienić parę słów. Ja służę rolą tłumacza, jeżeli będę potrzebny. Myślę, że znajdę tu paru innych tłumaczy. No i bardzo proszę. O, o, oto nasze show.
Tam, gdzie dziś tarnowska gmina, był tam sobie mały dom, pełen śpiewu, tańca, wina, a w nim mieszkał stary Rom.
When the tree dies, the forest cry. But when the old Romani dies, all stars cry.
A w tym domku na cygana cyganeczka się rumieni. I jednego ranku z miłości płomieni przywitała ta cygańska diaspora nową twarz chłopczyka Gadżomora.
Prawe do lewego, lewe do prawego. Jest duży sali, duży stół, a przy nim gości pół. Gospodarz tylko pół, nie myślą zmiany. Przyszedł sobie tak jest, tak można go na cześć.
Gadżomor był uczniem dzielnym i problemu nie miał nawet z utworem trójdzielnym. Jedną za drugą połykał książkę, codziennie w nią wstawiał wstążkę. Aż jednego dnia wyrósł Gadżomor w mężczyznę silnego. I wtedy ojciec zrobił to, co treścią jest tej opowieści. Państwo zrobił coś, co w głowie się nie mieści. Coś złego, powiedziałby dziś ktokolwiek. Lecz wtedy dla ludu cygańskiego coś zupełnie normalnego. Postąpił według dawnego zwyczaju, którego dzisiaj nie ma już w tym kraju. Rozpoczął się wtedy gon na najlepszą z cygańskich żon. I dla syna małżonki poszedł szukać. I kiedy ją nareszcie zobaczył, radością z tego w górę skoczył. Wysoko tak, że chmury stoczył i deszcz począł w ziemię stukać. She's pretty nice. Can you show my teeth? The teeth? Yeah, nice, nice. What do you think, mother?
She's perfect.
Yes, we take her home. You'll be a beautiful wife for our boy.
Rahmula była krasawicą o kasztanowym wzroku. Taka, czyjejś piękno ledwo cieknie oku. Lecz dla serca Gadżomora opływała mrozem. I Gadżomor każdy wieczór wymawiał słodkim głosem imię tej, co miała zostać jego serca losem. Rosalinda.
It's so nice to visit your old parents, Gadżomor.
I'm super excited. I want to introduce you to my girlfriend, Rosalinda.
Uh, your friend.
No, we are a couple. We, we love each other.
What?
Uh, uh, you. And you.
We want to create a family together.
But this is completely unacceptable! Why don't you like Rahmula? Just look at her. She was expensive. We paid five chickens and one cow to her family. Why don't you like her? Just look at the teeth. Why don't you like her? I mean, this is this is unacceptable. Gadżomor, you should learn your lesson. Come here. Come here.
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, sorry.
I survived Hitler. I survived Stalin. But this, this is something. Uh,
Are you okay? Are you fine? Are you okay?
No!
You fine?
oh, oh, I don't want to see that face of yours. Never in my life. Go!
My son.
Go!
Więc przez ojca w dzicz wygnany, w dzicz, co trawą nie zarasta, ponieważ jest fakt to znany, iż dla cygana dziczą widok miasta. I tam smutny pieniędzy szukał, lecz mówili mu dziennie, wcale nieodmiennie: za cygańską pracę nigdy nie zapłacę.
Good morning.
Hello, I wanted to apply for a job.
Okay. Let me see.
Hmm, very impressive. But what's your name?
Uh, my name is Gajamor.
Oh, are you gypsy?
Uh, yes, is that a problem?
Well, it can be. Sorry, we cannot hire you.
Okay, thank you. Hi, sir. I wanted to apply for a job.
Who are you?
I'm Gajamor.
I forget it, I don't care. Sit down. Not on my chair, on the fucking ground.
Yeah, sorry.
And take this. Start. So why are you here?
I want a job, sir.
What job?
Whatever, it's fine for me.
Okay, but I will not pay you.
But I need to eat.
I will pay you a little, just so you can barely live.
Okay, thank you.
What is your skills?
I can I can be a, a, also a table and a chair too.
A table! I will try it. Fuck off. Hmm. But you have to blow the wind too.
Okay, sorry, sorry.
Okay, good. You're hired, but remember, minimum, minimum salary.
Okay.
Let me shake your hand, my friend.
Thank you. Thank you. Thank you very much.
I więc do rodziców wrócić musiał skoro za cygańską pracę nie płacono sporo.
I'm so sorry for I'm sorry.
I w ten dzień Gadżomor pojął Rahmulę za żonę. Chociaż w stanie rzec już nie był, do tej miłością płonę.
Welcome everybody. We are all here united to celebrate the wedding of Gachomor and Ramula. Ramula, do you want to marry Gachomor and live with him for the rest of your life?
Yes.
And Gachomor, do you want to marry Ramula and live with her for the rest of your life?
Uh, yes, I want to.
So, I'm gonna throw the key in the water and you will live forever together and anything will separate you.
I chociaż ludzi było wiele w tą niedzielę, niewesołe było cygańskie wesele.
Nici castel cu slujitor, în căruță m-am născut, din căruță știu să cânt. La ra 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 la ra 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 la ra la ra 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 la ra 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 la ra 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 la ra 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 ra
Mijały miesiące, mijały lata, Gadżomora ciało stare straciło w życie ziemskie wiarę i głowa jego włosem była niebogata.
Gadżomor.
I'm so happy to see you here. It was my last wish. I have always loved you, and I will always do it.
I always love you, Gadżomor, and I hope that we will meet again in another life.
Nie mogę uwierzyć własnym oczom. Po tych wszystkich latach ofiarowanych mojemu mężowi, on nadal kocha tą głupią krowę Rosalindę. Codziennie dla niego gotowałam, sprzątałam, czyściłam, wychowałam sama czwórkę naszych dzieci. Jedyne, czego oczekiwałam, to odrobinę zrozumienia, że to nie moja wina, że jego poprzedni związek się rozpadł, że to jego rodzice chcieli, żebym go poślubiła. Pragnęłam akceptacji i miłości.
Lecz w tej chwili Gadżomora dusza w innych sferach się porusza. Jego stary, słaby wzrok przyciemnia tylko wieczny mrok. Taki, z którego nikt się nie obudzi. Wiedzcie więc, jedno państwu powiem, iż nieszczęśliwszy z wszystkich ludzi ten, kogo próżne serce nudzi. Ja może jestem tylko kiepskim rymorobem, lecz wy kochajcie się szczęśliwie
I sami.
staniecie nad grobem.
My cyganie, co pędzimy z wiatrem, my cyganie, znamy cały świat. My cyganie, wszystkie, a śpiewamy.
I tak kończy się Gadżomora życie. I ta historia należycie. Ale wciąż żyją bohaterzy inni. Sława Ukrainie!
Thank you, thank you, thank you.